Tragiczna śmierć pięcioosobowej rodziny z Hiszpanii wstrząsnęła światem. Agustín Escobar, ceniony dyrektor generalny działu Rail Infrastructure w Siemens Mobility, jego żona Merce Camprubí Montal, globalna menadżerka w Siemens Energy oraz ich troje dzieci w wieku 4, 8 i 10 lat zginęli w katastrofie helikoptera nad rzeką Hudson w Nowym Jorku. Maszyna rozbiła się zaledwie 16 minut po starcie, a świadkowie relacjonują, że rozpadła się w powietrzu, po czym runęła do wody. Nikt nie przeżył. To pierwsza tak poważna katastrofa helikoptera w Nowym Jorku od 7 lat. Śledztwo w sprawie przyczyn tragedii trwa, a zapis z pokładu wskazuje, że 36-letni pilot zgłaszał potrzebę awaryjnego lądowania z powodu braku paliwa. Ostatnie zdjęcie rodziny, uśmiechniętej przed helikopterem, wywołuje dreszcze i stało się symbolem niewy straty. Katastrofy lotnicze należą do najbardziej wstrząsających wiadomości przekazywanych przez media. Pasażerowie powierzają swoje życie pilotom, lecz czasem zawodzą maszyny lub inne nieprzewidziane okoliczności. W Nowym Jorku od 1977 roku w podobnych wypadkach zginęły 32 osoby, ale ta tragedia poruszyła szczególnie ze względu na jej skalę i dramatyczne okoliczności. Rodzina Escobar Camprubí przyleciała do Stanów Zjednoczonych z Barcelony tego samego dnia, 10 kwietnia 2025 roku, by rozpocząć wakacje i świętować dziewiąte urodziny jednego z dzieci oraz zbliżające się 40. urodziny Merce. Nikt nie mógł przewidzieć, że ich podróż zakończy się tak tragicznie. Helikopter, który miał zapewnić im niezapomniane widoki na Manhattan, stał się miejscem ich ostatniej podróży. Według relacji świadków, maszyna typu Bell 206 najpierw wydała głośny trzask, a następnie rozpadła się na części, które spadały w różnych kierunkach. Niektórzy twierdzą, że widzieli oddzielające się łopaty wirnika i kadłub, co sugeruje poważną awarię mechaniczną. Władze Nowego Jorku i Jersey City niezwłocznie rozpoczęły śledztwo, a w piątek, 11 kwietnia, ekipy ratunkowe zaczęły wyciągać szczątki helikoptera z rzeki Hudson. Jedną z hipotez jest awaria kluczowego elementu, tak zwany Jesus Nut, który utrzymuje wirnik, choć badane są także inne czynniki, takie jak potencjalne zderzenie z ptakiem. Kluczowym dowodem może być zapis rozmów pilota, który w ostatnich chwilach desperacko próbował znaleźć miejsce do lądowania. Agustín Escobar i Merce Camprubí Montal byli prominentnymi postaciami w Hiszpanii. Escobar, były prezes Siemens Spain, przez ponad 27 lat budował swoją karierę w branży technologicznej, zdobywając uznanie za innowacyjne podejście do infrastruktury kolejowej.
Merce, związana z Siemens Energy, była szanowaną menedżerką, a jej rodzina cieszyła się prestiżem dzięki dziadkowi, byłemu prezesowi FC Barcelona. Ich śmierć wywołała falę żalu w Hiszpanii, gdzie premier Pedro Sánchez nazwał wypadek niewy tragedią. W mediach społecznościowych pojawiły się nagrania z akcji ratunkowej oraz wspomnienia bliskich, którzy proszą o uszanowanie prywatności w tym trudnym czasie. Zdjęcie rodziny, zrobione kilka godzin przed katastrofą, stało się wiralowe. Uśmiechnięci Agustín, Merce i ich dzieci Wiktor, Merce i Agustín pozowali przed helikopterem, pełni nadziei na przygodę. Ten obraz kontrastuje z brutalną rzeczywistością, która nadeszła wkrótce potem, paraliżując lokalną społeczność i wywołując dyskusję o bezpieczeństwie lotów turystycznych nad Nowym Jorkiem. Śledczy z Narodowej Rady Bezpieczeństwa Transportu NTSB kontynuują dochodzenie, zbierając dowody i analizując wrak, by ustalić, co poszło nie tak. Hiszpanie już organizują hołdy dla rodziny, a świat zadaje sobie pytanie, jak zapobiec podobnym tragediom w przyszłości.